Szanowni Państwo, właśnie znajdujemy się w Szczecinie, a jak w Szczecinie, to musimy próbować prawdziwą dumę, przysmak Pomorza Zachodniego, paprykarz szczeciński. Znany od wielu lat. Jak to smakuje? Zaraz Wam powiem. No cudownie, cudownie. A tak, pyszną przekąskę oczywiście musimy zapić czymś konkretnym. Co my tu mamy? Piwo, browar Gryf, Sternik, multimedalista. Wasze zdrowie. I ten oto paprykarz, który przed chwilą jedliśmy, przywieziemy dla Was na Warszawski Festiwal Piwa, który odbędzie się między osiemnastego a dwudziestym pierwszym października. Przygotujemy dla Was kilka nowości. Oczywiście będzie nasz sternik. Przyjdźcie na nasze stoisko browaru Gryfus i bawcie się z nami do rana.